Ale dzisiaj deszczowo. Dzień dobry. W nowym vlogmasie. Czas najwyższy na śniadanie. Udało mi się uśpić małego, więc sukces, dziewiąta pięćdziesiąt pięć. Przygotowałam sobie śniadanie na wynos, które zrobię tak naprawdę tutaj. Patrzcie na to. Taki fancy woreczek. Mm, ale ja lubię mieć wszystko przygotowane na świeżo, no chyba że są to pancake'i, no to wiadomo, mogę sobie rano usmażyć i potem sobie zjeść. Ale tutaj czuję się jak za czasów szkoły, albo na, na, w zasadzie na studia nie brałam sobie <laughs> tego typu rzeczy. Bardziej jak już to właśnie do szkoły jakaś śniadaniówka i tam różne rozmaitości. I mam tak, dwie mandarynki, pół banana, wiem jak to wygląda, masło orzechowe w takiej formie ściskającej, ściskające, no wiecie, że jest bardzo płynne, e, opakowanie skyra i tutaj mam wspaniały miks. Tym miksem są płatki owsiane. Nie wiem, czy to będzie widać też tak, żebym nie wyrzuciła tego. Są tutaj płatki owsiane, kakao, sól i takie kawałki czekolady. Ja je zamawiam na Vilgrain, bo one są takie fajne też do, na przykład do ciast, bo się nie rozpuszczają. I teraz to sobie zaleję gorącą wodą. Poczekam, aż mi troszeczkę to napęcznieje. Mam tutaj taką miseczkę. Przerzucę sobie tutaj taką moją mieszankę. Zaleję sobie to gorącą wodą. I co? I poczekam chwilę, aż to się ściągnie. Nie chciałam w tym zalewać, no bo wiecie, to jest plastik, a to tak no niezbyt zdrowo zalewać gorącą wodą w plastiku i to tak trzymać. Dobra, więc robimy śniadanie. W międzyczasie, jak mi się tam śniadanie robi, to powiem Wam, że dzisiaj jest dosyć deszczowo, ale z tego co widzę, to już tak lekko się przejaśnia i dobrze, bo yy, mały księciunio, którym się dzisiaj znowu opiekuję, bardzo chce wyjść na dwór i po prostu co chwilę mnie, mnie ciągnie i płacze i marudzi i pokazuje na drzwi, że mam go ubierać, daje mi czapkę. Ja mówię, no kolego, nie pójdziemy, <laughs> jak pada deszcz. Więc yy, no niestety. Ale widzę, że już tutaj ludzie chodzą bez parasoli i ogólnie tak jakby się troszkę rozjaśniło, więc jest nadzieja. Przestanie to i on też się wyśpi, to pojedziemy, myślę, do Starego Browaru, bo tam są zawsze ładne dekoracje świąteczne i chciałabym je zobaczyć. Jestem ciekawa, czy w tym roku zrobili coś innego, czy będzie to samo, co w ubiegłych latach. E, no, więc tam przyjedziemy i też może sobie gdzieś jakąś kawę kupię, bo czuję, że potrzebuję. Tak, no i zobaczymy, co ten dzień jeszcze yy, przyniesie. Ogólnie cały czas tutaj czuję, że mam taką suchą, ściągniętą skórę i nie wiem, od tych grzejników, od ciepła, w ogóle tu jest zupełnie inne powietrze niż w Lizbonie. W Lizbonie było takie mokre, wilgotne i takie, że wszędzie włosy mi się puszyły, a tutaj, patrzcie, włosy w ogóle oklapnięte, nie? Bo jest tak jakoś sucho i tak dziwnie. Ale no, też dobrze. Bobo pospało z pół godziny, więc dobra, pies go obudził niestety, który był na klatce. No ale nic, e, więc idziemy na spacer. Nie mam co, chyba wydaje mi się, że przestało padać, więc idziemy korzystać z pięknej pogody. Mam tutaj ekwipunek cały i let's go. Bardzo fajnie to wygląda i teraz jest w końcu jakaś inna dekoracja, prawda? No, małemu też się podoba. Fajne, nie? Super to zrobili. W końcu w tamtym roku były prezenty, z tego co pamiętam. Co? Jedziemy? Idziemy gdzieś usiąść, co? My tylko windami jeździmy, a ta w browarze jest taka fajna z drewnianymi barierkami. Bardzo mi się podoba. Idziemy do Kosty, e, tam na ten dziedziniec, w sumie za dziedziniec. Powiem wam, że ta Luna, Luna Monka, ona jest z cynamonem, jest przepyszna. Mam pełen zestaw kawusia, <laughs> zestaw dziecięcy, ale przynajmniej mamy ładny widok. Przepiękny. Na brzydką pogodę. Ale co tam? Jest fajnie, nie? Młody?
Jestem właśnie w Action i patrzę, czy są jakieś fajne kalendarze na przyszły rok, ale powiem Wam, że są, ale jestem bardzo wybredna, jeśli chodzi o kalendarze. I muszą być one specyficzne w środku, więc może być ciężko. Jest nagonka teraz, żeby używać drewnianych desek zamiast plastikowych, co oczywiście jest zrozumiałe. Jest to lepszy wybór, więc tutaj też są trzy takie.
Gets kick.
To jest naprawdę długi dzień, ale bardzo pozytywny, bardzo taki ciekawy i przede wszystkim udany, bo udało mi się kupić przepychaczkę. Pisaliście mi, żebym patrzyła na Allegro. Wiadomo, że na Allegro jest wszystko, ale szczerze potrzebowałam jej już tak na, na teraz. I byłam w Action i czekała na mnie, więc bardzo się cieszę. Zaraz będzie akcja odsysania. I wzięłam też taki spray do pomieszczeń, lawenda i paczuli, coś takiego. Skałam sobie zasłony. Ładnie pachnie dosyć intensywnie i mam nadzieję, że to się jakoś wywietrzy, bo, bo aż trochę zbyt intensywnie, albo ja po prostu za dużo popsikałam. Też to jest jakaś możliwość. I tak samo wzięłam sobie takie po prostu tea lighty, tutaj wersja lawendowa. Ja ogólnie nie przepadam za zapachem lawendy, ale potrzebowałam jakichś świeczek do mojego domku. O, do tego domku potrzebowałam, więc zaraz sobie tutaj odpalę. Chociaż w sumie nie wiem, czy dobry pomysł, jak już napsikałam tym sprayem. No ale może w sumie nie będzie aż tak mocno czuć. Tak mydlanie trochę pachnie. Nie było takich yy, niezapachowych, były tylko takie, wiecie, wielgachne paczki. Ja tego nie wypalę, bo ja no, rzadko takie świeczki palę. Więc coś takiego może nawet dwie wsadzę, żeby było jeszcze jaśniej. O, tada! Coś takiego. Ten domek w ogóle jest z, nie wiem, z Tigera? Czy z Pepco? Chyba z Tigera z zeszłego roku. Więc takie moje zakupy. Kupiłam jeszcze kilka takich rzeczy, ale wam nie pokażę, bo to jest na prezent. Plan teraz jest taki, że sobie nałożę olej na włosy. Będę je myła, bo wiecie, od noszenia czapki w ogóle są już takie niezbyt świeże. E, a jutro będzie bardzo ekscytujący dzień, a pojutrze jeszcze bardziej ekscytujący, więc stay with me, ok? No, idę olejować włosy i potem idę zrobić trening.
Ja już po treningu wykąpana, włosy umyte, takie odświeżone, od razu jakoś taka, wiecie, lżejsza głowa jest. Zjadłam też kolację i przypomniałam sobie, przecież nie otworzyłam kalendarza adwentowego, więc moi drodzy, czas to nadrobić. Numero cinco. Najpierw przeczytamy, jakie jest zdanie na dzisiejszy dzień i ogólnie jak już wszystkie okienka otworzę, to Wam powiem pewną ciekawostkę odnośnie tego kalendarza i tych wszystkich tekstów. Mam nadzieję, że nie zapomnę, ale myślę, że nie, bo praktycznie każdego dnia, jak to sobie otwieram i czytam, to aż normalnie mam ochotę to powiedzieć, ale potrzymam Was jeszcze trochę w niepewności. There is no bad time to start a healthy lifestyle. No właśnie, nie ma od poniedziałku, tylko zaczynamy od razu. I tutaj mamy batonik kokosowy. Już się będę z Wami żegnać. Jestem w piżamie, więc to oznacza, że się szykuję już do spania. Całe szczęście, jutro nie muszę wstawać o godzinie, o godzinie szóstej, co bardzo mnie cieszy, bo powiem Wam, że no mimo wszystko to wczesne wstawanie jest dla mnie <laughs> dosyć zabójcze. Lubię wcześnie wstawać, ale jest to takie wstawanie, gdzie wiem, że nie muszę nigdzie wychodzić, że nie muszę, wiecie, się szykować i jakby jakiegoś celu typu praca i tak dalej, szkoła. Tylko po prostu, że siedzę w domu i coś robię tak dla siebie, do, do swojej pracy powiedzmy. Wtedy okej, ale jak właśnie mam wstać i jeszcze w jest tak ciemno, no pamiętam, że to była moja największa zmora właśnie w szkole, że musiałam tak wstawać. Jutro też trochę się będzie działo, bo będę wyjechała do rodziców, ale zanim będę jechała do rodziców, to jadę na paznokcie, to już będą takie świąteczne paznokcie. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie. I też tutaj mała prośba do Was. Piszcie mi w komentarzach tematy, które chcielibyście, żebym poruszała we vlogmasach. Może jakieś pytania, czy coś, jakieś zadania, co, co byście chcieli, żebym pokazywała, co żebym zrobiła. Więc oczywiście jestem otwarta na wszelkie propozycje, więc dajcie mi znać. A na dzisiaj się już będę z Wami żegnać. Do jutra. Pa!